Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy łopatkę do słoików. Łopatkę opłukałam, pokroję na mniejsze kawałki, opruszymy solą i pieprzem i będziemy piekli godzinę czasu w 180 stopniach. Później łopatkę przełożymy do słoików i będziemy pasteryzować godzinę czasu. W ciągu 3 dni po godzinie będziemy łopatkę pasteryzować. Tak, łopatkę już mam pokrojoną. Ja tutaj miałam 2,5 kilo łopatki. Opruszamy solą i pieprzem. Należy przyprawy wetrzeć bardzo dokładnie. I łopatka wędruje do piekarnika na godzinę czasu. Łopatkę do słoików już mam lekko podpieczoną i teraz przełożymy mięso do słoików i szczelnie zakręcimy i układamy w słoiku 3/4. Zakręcamy, słoik należy dokładnie brzegi wytrzeć, zalewamy powstałym tłuszczem i będziemy pasteryzować godzinę czasu w odstępie 24 godzin. I mamy pewność, że ta łopatka, ja to w ten sposób robię, dociskam i 3/4 mam słoika. Należy brzegi dokładnie wytrzeć. Zakręcamy, jeszcze zalejemy powstałym sosem.
I będziemy pasteryzować. Tu mam w garnku, garnek mam wyłożony ściereczką i wstawiamy słoiki do garnka i zalewamy 3/4 słoika wodą i będziemy gotować, tak jak już wspominałam, godzinę czasu. I tak zrobię z pozostałym mięsem. I tak oto łopatkę w słoikach mamy ugotowaną. Tak jak już wspominałam, gotowałam po godzinie czasu 3 razy w odstępach 24 godzin. Tak wygląda łopatka w słoiku. Słoiki miałam zalane 3/4 szklanki wodą. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Łopatka w słoiku.